No nie dobrałem aktywatora, no właśnie o to chodzi, że nie dobrałem aktywatora, nie? Ale przeciwnik mi do... bo on miał takie szczęście, nie? On jakby potrzebował aktywatora, to by sobie dobrał, nie? Więc dobrał przy okazji mi. No mam nadzieję, że to nie jest jakiś Reno. A może niestety być. O Jezus. Znowu będzie gra jak przed chwilą, czyli do dupy raczej. No na Reno nie wygramy, bo kurwa on zawsze ma ten Hellfire i Shadow Flame w dziesięciu kartach, a nawet jak nie, to już później w piętnastu mu wystarczy, no. Drake pewnie, bo jest najlepszy. Shredder, no to jeszcze okej. To jest okej. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Czy jednego supa brakuje? Okej, Dark Bond, spoko. No Grim byłby nie najgorszy. Przynajmniej bym go zmuszał do Hellfire'a. O, to jest nice. Reklamy, no chyba jestem bardziej popularny, to mi się już coraz częściej reklamy załączają. Trochę nie czaję do końca tego panelu Twitcha. O Jezus, Imperator.
Spróbujmy go podejść. To może być one turn kill. Chyba nawet jest. Mhm. Tak, to powinien być one turn kill. Więc spróbujmy go podejść na zasadzie... No, chyba nie ma lethala. <laughs> Tak? O, ale to dalej powinien być lethal chyba. Co ja potrzebuję? Mam szarżę. Whirlwind. Kurwa, ciężko to wyliczyć, ale to chyba powinien być. Szarża. Ten posłuży jako dwa. Może zboostować tego. Chociaż nie, bo on kurwa potem... Bo potem Inner Rage'em i tak nie zboostuje. Dobra. Czyli tak. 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 Czy to jest lethal? Czy kurwa misnąłem? Jest. Musi być. Piu, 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 piu! Piu, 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 piu! Rozstrzelał go!